Cześć, ponieważ dostaję mnóstwo pytań o to, jak bezpiecznie kupić kryptowaluty, to postanowiłem zrobić mini poradnik. To będzie poradnik dla zajętych życiem, pracą i swoimi obowiązkami. Wszystko będzie robione na telefonie, żeby pokazać Tobie, że masz wystarczające narzędzia do tego, żeby bezpiecznie skupywać, handlować kryptowalutami. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, ja Wam tylko chcę pokazać, gdzie to możesz zrobić, jak bezpiecznie to robić i dlaczego akurat na tej giełdzie, to wyjaśnię w późniejszych odcinkach. Tymczasem zapraszam. Ok, więc zaczynamy. Żeby to zrobić, zarejestrować się na giełdzie, utworzyć konto, kopiujecie i wklejacie link spod filmu w jakąkolwiek przeglądarkę, którą używacie w telefonie. U mnie niech to będzie Internet Explorer, na ten czas chodzi najlepiej. Wklejacie ten link, on nawet się pojawił na dole. Otwieracie i voilà. Macie konto do utworzenia na Binance. Uważam, że to jest to największa w tej chwili giełda z największą płynnością i z największą funkcjonalnością. Następnie w prawym górnym rogu wciskacie przycisk i możecie wybrać sobie język polski, żeby Wam było łatwiej. Proponuję Wam utworzenie konta za pomocą adresu e-mail. Wpisujecie tutaj e-mail, później hasło, które chcecie i miło mi będzie, jeżeli zarejestrujecie się i podacie ID polecającego, czyli, bo to nie jest wymagane, ale jeżeli to zrobicie, to dacie mi znak, że materiał Wam się podoba i doceniacie włożoną pracę w ten materiał. Oczywiście jest potrzebna pełna weryfikacja konta. Musicie być pełnoletni, żeby móc handlować kryptowalutami na tej giełdzie. I teraz tak, tworzycie adres mailowy specjalnie tylko dla tej giełdy albo dla giełd, jeżeli będziecie korzystać z większej ilości. I silne hasło nie może być słabe. W tej chwili, które stworzyłem, jest średnie, więc jak się pojawi taki komunikat, to znaczy, że jest OK. I do tego, jak już stworzycie to wszystko, dostaniecie powiadomienie na maila, że utworzone macie konto na giełdzie. To pokażę Wam w kolejnym materiale, który będzie podlinkowany do tego filmu. Nawet pojawi się na górze link do nagrania, jak zabezpieczyć dodatkowo swoją pocztę poprzez dwustopniową weryfikację. Pamiętajcie o tym, bo to jest znacznie podnosi bezpieczeństwo użytkowania takiej giełdy. Zatwierdzamy wszystko. Klikasz utwórz konto. Dopasowujemy puzelek.
I na ten mail, który podaliście, dostajecie kod. Tak, dostałem na maila potwierdzenie z utworzeniem konta. Kopiujecie ten kod i wklejacie w miejsce krateczek. Oczywiście nie mogło się obyć bez gwiazdy. I skoro dotarliście już do tego momentu nagrania, to znaczy, że radzicie sobie świetnie. I kolejnym krokiem, który musicie wykonać, jest weryfikacja konta poprzez okazanie dowodu tożsamości, zrobienie sobie z nim selfie, wysłanie tam do firmy. Wystarczy, że będziecie śledzić kroki na aplikacji i powinno być wszystko dobrze. Następnie oczekujecie na weryfikację, potwierdzenie i możecie działać. Tymczasem do następnego nagrania.